Co to ma być? To jakiś żart?
Och, cichaj, przynajmniej ktoś inny ma teraz szansę zabłysnąć.
Tia, no przecież wszyscy kochają system edukacji.
Daj temu szansę, Jax. No weź.
Zupełnie się nim nie przejmuj.
Skąd wiedziałaś, że to mój pomysł?
Widzisz to, co ja pomni? Najpierw rysuję animce, potem wrzuca nazwy swoje fantazje. Pewnie jestem, no wiesz, przegrywem.
Wyrzuciłeś mnie z tira.
Dobra, dzieciaki. Dzisiaj będziemy uczyć się bardzo popularnego języka obcego. Polskiego?
Ale nudy, chcę to pominąć.
Pominąć. Pysk, niczego nie pomijam.
Anime o prawdziwym życiu są najgorsze. To żenada. W sumie są mniej żenujące niż widok Gangle biorący figurki z animce i...
Wiedział sobie, możemy pominąć, nic nie szkodzi, pomińmy, proszę!